Witam serdecznie. Dzień, nie wiem, który mojej choroby, ale dzień trzeci leczenia. Jak się czuję? Są momenty, że czuję się naprawdę dobrze, ale są momenty, że po prostu rzucam mną podłogę, łóżko, nie mogę nic zrobić. Jestem bardzo, w bardzo dużym bólu. I zazwyczaj jest to po jedzeniu, około godziny czasu. Dzisiaj ranek miałam wspaniały, udało mi się dużo różnych rzeczy zrobić, po czym musiałam zjeść, żeby przyjąć tabletki, no i niestety ból niesamowity. Do tej pory chyba już trzecią godzinę mnie tak boli, że nic nie mogę. Więc yy, nie wiem, czy to coś pomoże, czy nie. Wiem, że polecaliście siemię lniane na takie właśnie dolegliwości. Z braku laku mam yy, nasiona chia. Nie wiem, czy to coś pomoże, yy, ale to mam pod ręką. Zalałam, tak jak mówiliście, wytworzyło się troszeczkę. Glutków nie mogę powiedzieć, że się wytworzyły, ale te, te nasionka troszkę się jakby e, zrobiły w takim czymś. Także wypiję to, mam nadzieję, że troszkę chociaż przejdzie. Siemię lniane już zamówiłam. Nie tak łatwo dostać tutaj na wyspie, więc musiałam zamówić w internecie. Miejmy nadzieję, że przejdzie, przyjdzie szybko i, i zacznę pić tą polecaną miksturę. A tymczasem na zdrowie, nasiona chia. Mm. Może być. Takie śmieszne trochę. Tak jakby niby piję nasiona, a w ogóle ich nie czuć. Hmm. Fajne. Mam nadzieję, że coś pomoże, bo naprawdę nic nie idzie zrobić z takim bólem.